Dziś chcę Wam przedstawić metodę tak zwanego transquestioningu, zaczerpniętą z książki Transerfing Rzeczywistości. Są to afirmacje w formie pytań. Dlaczego ta metoda jest tak skuteczna? Dlatego, że nasz umysł chce zawsze znaleźć odpowiedź na pytanie, które mu zadajemy. Dziś będziemy zadawać mu pytania o naszą wymarzoną rzeczywistość, w tym wypadku o otaczający nas dostatek i bogactwo. A nasz umysł zacznie szukać odpowiedzi na te pytania w naszej rzeczywistości. Jeżeli próbowaliście tradycyjnych afirmacji i odkryliście, że może nie do końca przekonują waszą podświadomość, zachęcam Was do wypróbowania tej metody. Słuchajcie nagrania przez minimum 21 dni i obserwujcie, co zacznie się dziać wokół Was. Zaczynamy. Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego dostatek jest moim prawem?
Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe?
Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze?
Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości?
Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności?
Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego otacza mnie dostatek materialny? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego pieniądze płyną do mnie z łatwością? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego przyjmuję strumień obfitości? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego mam mnóstwo pieniędzy? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego zawsze odnoszę sukces? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego odnoszę sukces we wszystkim, czego się podejmuję? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego codziennie oddaję się mojej pasji? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego naturalnie przyciągam dostatek i wszystko to, co służy mojemu dobru? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu? Dlaczego każdego dnia jestem szczęśliwy i wdzięczny za dostatek w moim życiu?
Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego bogactwo przychodzi do mnie z różnych źródeł? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego dostatek jest moim prawem? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego zasługuję na dostatek? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pozwalam wszechświatu obdarzać mnie bogactwem? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego pieniądze płyną do mnie w coraz większych ilościach z różnych źródeł cały czas? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego jestem magnesem na pieniądze? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego myślę poza schematami? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego kocham dostatek i bogactwo i przyciągam je z łatwością? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego mam nielimitowany dostatek? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen dostatku i radości? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego świat jest pełen miłości i przyjemności? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za stały strumień dobrych rzeczy pojawiających się w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego jestem wdzięczny za ogromne powodzenie i dostatek pieniędzy w moim życiu? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego wokół mnie widzę mnóstwo okazji? Dlaczego świat stoi przede mną otworem? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę? Dlaczego zawsze dostaję wszystko to, czego pragnę?
Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego bycie milionerem jest łatwe? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo? Dlaczego pieniądze to pozytywna energia? Dlaczego jestem na wysokich wibracjach i przyciągam bogactwo?